Pięknej urody ukulele marki Kai, Firefly, czyli świetlik, robaczek świętojański. Mamy tutaj motyw łąki nocą, skąpanej w świetle latających świetlików, a sam świetlik również tutaj na główce gryfu. A zaczynając tę recenzję wedle pewnego protokołu, ja nazywam się Gniewomir, jestem z przyjaznego ukulele, a ty oglądasz właśnie ten oto krótki filmik w temacie tej piękności. Ten instrument, ten model to nowość ze stajni Kai. Ukulele, które występuje wyłącznie w rozmiarze koncert i jest dosyć niezwykłym instrumentem, ponieważ łączy w sobie kilka, nazwijmy to, sprzeczności. Po pierwsze, tył oraz boki to odlew. Poliwęglanowy odlew, który jest naprawdę fajnie zrobiony, profilowany. Natomiast na przedzie mamy płytę drewnianą. Co więcej, jest to lite drewno, a konkretnie lite drewno świerkowe. Więc naprawdę bardzo ciekawe połączenie, ponieważ jeżeli mamy już instrumenty właśnie z takim oto tyłem i bokami, czyli poliwęglan, to zazwyczaj z przodu jest jakaś sklejka, zazwyczaj sklejka lipowa, czasami mahoniowa. Natomiast tutaj nie dość, że nie jest to sklejka, to jeszcze jest to lite świerkowe drewno, co uważam jest świetnym pociągnięciem w kontekście tego instrumentu, ponieważ przy tej skali i przy połączeniu tego profilowanego tyłu to ma sens i naprawdę to się sprawdza i czuć to w brzmieniu, że płyta przednia to świerk. Kolejnym ciekawym aspektem tego instrumentu to to, że jeżeli chodzi o drewno świerkowe, które jest w pewnym sensie dosyć miękkie ze względu na biel w słojach, łatwo można gdzieś sobie zarysować paznokciem podczas gry i tak dalej. Ale z racji tego, że ten lity świerk jest pokryty farbą, z jakąś tam tutaj właśnie tą świetlikową grafiką, przez co zyskuje właśnie zabezpieczenie przed tymi uszkodzeniami, o których wspomniałem przed chwilą. Natomiast ta farba jest tak nałożona, że w żaden sposób nie blokuje tego, co świerk ma do zaoferowania, jeżeli chodzi o brzmienie. Więc to jest naprawdę bardzo fajne pociągnięcie. Co więcej, uważam, że Użycie strun fluorokarbonowych również wyciąga z tego instrumentu znacznie więcej, niż gdyby to były struny chociażby, nie wiem, Aquila, New Nylgut bądź Super Nylgut. W komplecie z tym pięknym ukulele otrzymujemy jeszcze taki oto bardzo poważny gig bag, pokrowiec wchodzący pomału w taki lekki case. Stąd ten instrument w takim oto zestawie to naprawdę świetne rozwiązanie, nie tylko jako pierwsze ukulele, ale no fajny instrument, w pewnym sensie nawet kolekcjonerski, z racji tego, że po pierwsze w rozmiarze koncert, po drugie w takiej ciekawej konfiguracji, jeżeli chodzi o użyte materiały, a po trzecie po prostu pięknie wygląda i jeszcze lepiej brzmi. A więc przejdźmy do próbki dźwiękowej.
Na koniec może jeszcze warto dodać, że świerk to taki typ drewna, zwłaszcza jeżeli mówimy o litej płycie przedniej, który z czasem się otwiera. A co za tym idzie, brzmi jeszcze lepiej niż w tej chwili. Aż sobie trudno to wyobrazić. Pozdrawiam serdecznie. Przyjazne myślnik ukulele kropka p l, Gniewomir. Mahalo.